Witam serdecznie w gorącym okresie przedświątecznym. Dzisiaj zapraszam na śledzie pieczone, marynowane w takiej zalewie słodko-kwaśnej, przepyszne. To bardzo prosty przepis. Użyłam płaty śledziowe, wcześniej je troszkę namoczyłam, bo niestety są bardzo, bardzo słone. Wystarczy kilka godzin, mogą być lekko słone. Po wymoczeniu osączam, jeszcze dodatkowo krojąc na desce, troszeczkę osuszam ręcznikiem papierowym. Chodzi o to, żeby podczas smażenia nie wysączało nam się za dużo płynu, żeby ładnie nam się zrumieniły w krótkim czasie. Śledzie troszkę przyprawiłam przed smażeniem, posypałam tutaj oregano, odrobiną kminku i pieprzu czarnego. Odstawię je teraz na około pół godziny i za chwilę zacznę smażyć na niewielkiej ilości tłuszczu. U mnie będzie to olej rzepakowy, jako że najbardziej odpowiada nam w okresie świąt. Na rozgrzanym tłuszczu ułożę śledzie delikatnie obtoczone w mące pszennej, strzepuję jej nadmiar, żeby po prostu nie paliła mi się na patelni. Smażę kilka minut z każdej strony, jak każdą rybę, do momentu, kiedy mięso zrobi się białe. W przepisach najczęściej spotykacie takie duże kawałki tego śledzia. Oczywiście, że można tak zrobić. Ja przygotowałam mniejsze porcje, takie poręczne i bardziej podzielne. Na tej samej patelni, co smażyłam rybę, usmażę także cebulę. W trakcie, w razie potrzeby, dodaję trochę tłuszczu, ciut wody, żeby mi się za bardzo nie przepalała. Na początku przyprawiam tylko solą i pieprzem, mieszam w trakcie często, to też jest bardzo ważne. Cebulę smażę tak, żeby nie była zbyt miękka, ale też nie twarda. Zależy też od cebuli, średnio około cztery pięć minut. Na koniec przyprawiam papryką słodką, mniej więcej około takiej małej łyżeczki z brzuszkiem. Do tego jeszcze oregano, trochę kminku. Możecie oregano i kminek zastąpić majerankiem albo ziołami prowansalskimi. I zaraz po dodaniu papryki wyłączam palnik, to bardzo ważne. Papryka nie lubi podgrzewania, ciemnieje, robi się brzydka, a tak będziecie mieć ładny kolorek w słoiku i bardzo fajny smak. Zalewa bardzo prosta, ale sprawdzona w tych proporcjach, które Wam tu właśnie podaję, czyli zero przecinek siedem litra wody, trzy łyżki z brzuszkiem cukru i taka z małym brzuszkiem łyżeczka soli. Również troszkę papryki, około mniej więcej płaskiej łyżeczki, możemy dać jej więcej. Kolor naszej zalewy będzie ciekawszy. Ocet dodaję na samym końcu, nie chcę, żeby się gotował. Przed dodaniem octu zalewę gotowałam około dwóch minut, żeby te przyprawy wszystkie uwolniły swój aromat. Sprawdzamy smak, powinno być to słodko-kwaśne, przyjemne. Na sam koniec jeszcze dodaję dwie łyżki rzepakowego oleju. Wtedy ten smak jest jeszcze lepszy. Doprowadzam do wrzenia, już nie gotuję i zalewa jest gotowa do zalania naszych śledzi z cebulką. Ułożyłam tutaj śledzie warstwami na przemian z cebulą i zaraz zaleję zalewą, która przed chwilą się gotowała, będzie taka bardzo gorąca. Dzięki temu słoiki się zawekują. Można je króciutko pasteryzować, dwie trzy minuty w gorącej wodzie, około osiemdziesiąt stopni na minimalnym grzaniu. U mnie takie śledzie przechowuję gdzieś koło dwóch, trzech tygodni maksymalnie, zresztą dłużej się nie da, muszą zniknąć, są przepyszne. Życzę wszystkim radosnych, smacznych świąt. Dzisiaj dziękuję, pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy.